Cześć wszystkim, wiem, że miałam nie nagrywać, ale yy, no ten samiec, co jest z tej strony, yy, jak widać, coś mu jest, nie wiem, co mu jest, ale ma coś z nogami. Wczoraj było źle, dzisiaj jest tak w miarę ok. Stara się chodzić cały czas, ale no wczoraj dzwoniłam do weterynarza i no weterynarz mnie nie przyjął. Dzwoniłam do, do pięciu. No <clears throat> i tu mamy, to jest druga para, to jest ten samiec z zeszłego roku. Samica jest nowa, samica jest z tamtego roku. Ja ją zamieniłam za tego samca, co był z tym pastelem. A tu mamy drugą parę, te, te co były. Tu jest samiec, samiec opalin pastel i samica standard. One się przygotowują do, do lęgów. No. Możliwe, że kopulacja już była, bo, bo budka jest przekopana wzdłuż i wszerz. Tu mają pokarm jajeczny, brokuła, a miskę z jedzeniem mają na budce, a tam mają wodę. Tu, tu mają tak samo. Tu mają to samo, ten sam zestaw co te. Tu jest woda, tam jest miska z wodą, a jedzenie jest tu, żeby zmusić tego samca do ruchu. Dlatego ta, ta miska jest na dole. No. Szczerze nie liczę, czy że z tej pary coś będzie, bo tak jak mówię, samiec no, jest, że tak powiem, niedysponowany. No. Ale no, jakby były jajka, to jakby były jajka, to zapowiadają się ciekawe młode, bo z prawej jest samica pastel zwykły, a z lewej jest opalin pastel. No. Yy. Samiec jest, chodzi po dole. Sorry za syf, ale jeszcze im nie sprzątałam. Samica. No, sorry za syf, ale jeszcze im nie, nie sprzątałam. No. No, no.
Tak. No zobaczymy, czy co będzie, czy, czy, czy ten samiec, no. Wczoraj było, powiem tak, wczoraj jeżeli chodzi o tego samca było dużo gorzej. Dzisiaj widziałam, że ten samiec już próbował stawać na nogi. Ale nie liczę na to, że, że będą jajka z tej pary. Dobra, to, yy, to by było na tyle. Yy, jeśli mam zacząć znowu nagrywać, to, to mi po prostu dajcie znać. To tyle. Cześć.